Puk, puk. Tak? Tak? Córeczko, przyszła do ciebie koleżanka. No to wpuść ją. Dobrze, to ja już idę. Możesz wejść. O, dziękuję. Hej. Hej, hej Emilka. Chyba pomyliłaś sobie kogoś z kimś innym. Mam na imię Weronika, już zapomniałaś? Sorka, już mi się sorka za pomyłkę. A wiesz, że dzisiaj ubrałam opaskę diabła? No widzę, ale idź do łazienki i ją zdejmij. No wiem, w sumie nie pokażę się tak na miasto. Czekaj. Okej. No gdzież ona jest? Jestem, jestem. Nie denerwuj się już tak. No dobra, niech ci tam będzie. A masz jakąś pościel w łóżku? Nie mam, ja śpię bez. Aha. Au. Ała. Au. Co ja robię? No, za bardzo nie wiem, no ale skoro no, to gdzie idziemy? Może idziemy na pole z naszymi koleżankami z klasy? Dobra, to chodźmy. Dobra, jesteśmy. No, widzę. Tak, tylko że ciągle dziewczyn nie ma. No w sumie wiem. To poczekajmy na nie chwilę, okej. Patrz, idą już. No wreszcie jesteście. No, przepraszamy za spóźnienie. A co to na czas jakieś było? Nie mówiliście godziny. Mówiłam. No, na którą? Na którą? Mówiłam, że o 12 mamy się spotkać. Mówiłam, że o 12 mamy się spotkać tutaj. A wy o której przyszłyście? Jest 12:10. No właśnie, czekałyśmy tu 10 minut. No i co z tego?
Tam dobra. Nie będę się z tobą kłócić, bo ty ciągle tylko co z tego i co z tego. A to z tego, że nie chce mi się po prostu czekać. No ale... Wera, czekaj, nie idź. Nie, bo po prostu się na nie wkurzyłam. Znaczy nie na nie, tylko na nią. Ona zawsze taka jest. O Jezus, o Jezus, a ja przyszłam o porze i się nic nie stało. O. A ty czekałaś 10 minut, o Jezu, coś się stało. Dziewczyny, uspokojcie się w końcu. A bo co? Bo po prostu mam już dość waszych kłótni. Jak zawsze będziecie się tak kłóciły, to naprawdę nie będziecie miały przyjaciół. Bo przyjaciele nie zniosą tego. No ale... No ale błagam. No dobrze, nie będziemy się to już kłócić, ale tylko czasami. No dobra. No to sprawa wyjaśniona chyba. No tak. Może idziemy do jakiejś restauracji sobie pogadać przy stoliku? W sumie dobry pomysł. No to chodźcie. Ej, gdzie one poszły? Do restauracji. Nie słyszałaś? No to czekajcie na nas. Ej, na mnie też. No to chodźcie, żeż. Ej, czekajcie, zapomniałam chyba... A nie, chyba wzięłam. Chodźcie. Chyba przy jednym stoliku się nie zmieścimy. No wiem. A może idziemy do tamtej sali, jest tam więcej stolików i większe. Nie, wystarczy nam ta sala, bo jesteśmy tu przynajmniej sami w tej restauracji. A jak pójdziemy w tej restauracji do tamtej sali, no to będziemy mieć więcej stolików, a do tego tam są ludzie. A my będziemy tak to sami i nikt nas nie będzie słyszeć. No w sumie dobry pomysł. Tylko przy jednym się nie zmieścimy. No właśnie, to jest kłopotem.
Dzień dobry, podać coś? Nie, my dziękujemy. Chciałyśmy tylko pogadać przy stolikach, tylko to chodzi, że nas jest 5, a to jednego stolika są tylko 3 miejsca. To złączcie sobie stoliki i sobie gadajcie. Dobrze, a tamta sala jest pełna? Tak. Tak, są jeszcze 2 wolne stoliki i tam jest 7 miejsc. To co, idziecie tam? Nie, my chcemy same tutaj być w tej sali. No to dobrze, dziękuję. To dobra, w sumie dobry pomysł. Możemy złączyć stoliki i sobie pogadać. Zrobimy pogawędki. No dobra. Ej, czekajcie, ja idę tutaj. A ja idę tutaj. A ja idę tutaj. No i. A to o czym gadamy? Może o smakach ciastek. No dobra, to ja pierwsza mówię, idziemy w tą stronę. Może być w moją? No dobra, no to niech będzie czekoladowe, waniliowe, pomarańczowe. Ciastka jakie? Ciastkowe, jagodowe. Czekajcie, czekajcie. Kurde, truskawkowe. Wiśniowe. 25 minut później. Ej, patrzcie na zegar, minęło już 25 minut. Jesteśmy już tyle w tej restauracji, może gdzieś indziej pójdziemy. No tak, tylko gdzie? No w sumie nie wiem. Jak? No gdzie idziemy? Nie wiem. Dziewczyny. No co? Albo nie, dobra, już nie. To pomyślmy je. O! Sorka. Nic się nie stało. No to co byśmy tu robiły? Bo za bardzo nie wiem. W sumie ja też nie wiem. No to w końcu co robimy? Nie wiem, ja też. Ani ja. Ani ja. Na mnie nie patrzcie, ja też nie wiem. No to pomyślmy jeszcze.
No kurde, nie mogę nic wymyśleć. Ja też. Mam pomysła. No jakiego? Może wyjdziemy na pole i się w coś pobawimy? Dobry pomysł, chodźcie. Zaczekajcie na nas. Można powiedzieć, że coś byśmy tutaj porobiły, tylko w co będziemy się bawić? Buberka nie za bardzo. Nie chcę ani chowanego, ani policjantów i złodziei. No to w końcu w co się bawimy? Bo ja już oszalałem. To w końcu mamy się bawić i tutaj iść, czy w końcu iść stąd już? Bo ja w końcu nie rozumiem was. No poczekaj. Kamelea? Kamelea? No co? Masz jakiś pomysł na zabawę? Nie za bardzo. No to... Chodźmy... Ej, w sumie, chociaż chodźmy. A nie, bo myślałam, że pójdziemy jeszcze do sklepu jakiegoś albo coś. Wiem, chodźmy do mojego domu na obiad. Ej, w sumie dobry pomysł, chodźmy. Dzień dobry. O, dzień dobry, dzień dobry. Przyszłyście pewnie na obiad. Tak. No to proszę, już wam zaraz podam. No, proszę, proszę i zjedzmy sobie razem. 15 minut później. Dziękuję za pyszny obiad. Ja też, mamo. Ja też bardzo dziękuję. No i ja. I ja też.
Co robimy? Nie wiem. Może usiądziemy na kanapie? A gdzie masz niby jakąś kanapę? No przyniosę, czekajcie. Posuwać się, bo was przejadę mu naszą kanapą. Ja siadam tutaj. Ja tutaj. A ja tutaj. Ja chcę tutaj, na tym krzesełku. A ja na łóżku. Pogadajmy sobie o czymś. No w sumie. Tylko o czym? W sumie to nie wiem. Nie. O. <laughs> Udaję. <laughs> Lubię ciągle sobie udawać.